Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale Ogród Góralki. Z tej strony Paulina. Ostatnio dość dużo pytań odnośnie hortensji ogrodowych. Moja już ma kwiaty. Bardzo dużo pytań, ponieważ wiosna była dość szybka, ciepła, bardzo szybki nastąpił rozwój. No a później były przymrozki i większości z Was po prostu omroziło hortensję, dlatego tą ogrodową, oczywiście mówimy o ogrodowej, dlatego że nasza hortensja kwitnie na pędach dwuletnich. Proszę bardzo, tu jest taki pęd, on już jest zdrewniały, zdrewniały pęd i on wypuszcza wtedy taki kwiatostan ładny i nam kwitnie. W momencie, kiedy nam je omrozi, to owszem, od dołu, niektórzy właśnie mi wysyłają właśnie takie zdjęcia, że od dołu Wam wypuszcza, a do góry są suche kikuty. Ja osobiście mam swoje hortensje ogrodowe, to trochę listki przypalone. Dlaczego? Ponieważ hortensja ogrodowa generalnie u nas w Polsce nie będzie kwitnąć. Są oczywiście niektóre miejsca w ogrodach, niektórych takich zacisznych bardzo, w cieplejszych miejscach naszego kraju, gdzie będzie kwitła ta hortensja, ale to jest jakieś 10% miejsc na wszystkie hortensje w naszym kraju. Mówimy oczywiście cały czas o ogrodowych. Całą resztę po prostu wymraża, bo wymraża im pędy. Nie właśnie nie w zimie, a wczesną wiosną i dlatego one nie kwitną. No i są takie po prostu marne. Są dwa sposoby. Albo wykopujemy te hortensje w jesieni i trzymamy w temperaturze około 0 stopni. Natomiast ja uważam, że to jest w dalszym ciągu bez sensu, ponieważ żeby ta hortensja nam ładnie kwitła przez sezon, no to pasuje ją wcześniej wsadzić. A jak ją wsadzimy wcześniej, to znowu nam też omrozi, bo przymrozki są koniec kwietnia, czasem nawet w maju. Ja osobiście mam taką hortensję w doniczkach. Mam je tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu moja mama je wsadziła do ogrodu i też nie kwitły. Więc żeby one zostały, a są to odmiany jeszcze, które lata temu... O, urwałam kwiata. Widzicie, no to właśnie się tak obrywa. Które lata temu przywiozła z Niemiec, bardzo stare odmiany, dlatego no, chcemy je zostawić i dlatego one są. No i są w doniczkach. Trzymam je w zimie w temperaturze plus 0 stopni. Tam są podlewane raz w tygodniu niewielką ilością wody. No i ja je wyciągam później na Staram się w pochmurny dzień, ale mimo to, no bo był upał i słońce, więc trochę przypaliło te liście. Natomiast no, ja mam tutaj już piękne kwiatostany i będą one kwitnąć. I w co w przypadku, słuchajcie, kiedy Wam no, omroziło tą hortensję i od dołu macie właśnie takie pędy. Super, ona będzie żyć oczywiście, bo korzeni nie wymraża. Ma młode pędy, więc super. Te pędy zdrewnieją w tym roku i w przyszłym roku powinny kwitnąć. No, teoretycznie, w praktyce wiemy jak jest. A co do tych suchych pędów, teoretycznie, które Wam zostały, słuchajcie, może nie jest tak, że omroziło im cały pęd. Może one, tak jak tutaj na przykład, taki przykład podam, jeszcze wypuszczą. Odetnijcie kawałek. Odetnijcie kawałek i jeśli tutaj jest takie totalnie jasne, brązowe, no to pęd jest suchy, trzeba kawałek niżej obciąć. Do zdrowego pędu obcinamy. A jeśli jak odetniecie i w koło tu będzie takie zielone w koło, to znaczy, że ten pęd jest żywy. I za chwilę może właśnie tutaj jakiś taki młody pędzik wypuścić. Jeśli nie nawoziliście swoich hortensji, to oczywiście ja zachęcam do nawożenia w tej chwili. Zapowiadają w tym tygodniu jakieś deszcze przed burzą. Szybko podejść. Jeśli jest to w gruncie, to dobrą garść nawozu. Teraz dajemy azotowe na rozwój liści, żeby tej masy zielonej było dużo. Więc sypnąć, on się rozpuści, on jest w granulacie, więc on się nie rozpuszcza naraz cały, tylko średnio jakieś, no w zależności oczywiście, który to jest, ale jakiś tydzień do 2 tygodni on się stopniowo rozpuszcza, więc na pewno jej nie spalicie. Jeśli jest w gruncie, to z garść można spokojnie sypnąć, jeśli w doniczce, no w zależności jaka hortensja i jaka doniczka, no ale ja tak 1/3 garści wsypuję. I jeśli chodzi o hortensje ogrodowe, to tyle. No, ja uważam, że trzymanie je w ogrodzie, no one po prostu nie kwitną. Lepiej sobie wsadzić tą bukietową naprawdę i on przynajmniej będzie kwitnąć. No bo to trochę nasza praca jest bez sensu. A czasem po prostu no, okrywamy te hortensje na wiosnę, a akurat zdarzy się tak, że nas nie będzie w jeden wieczór i przyjdzie właśnie przymrozek i kolejna nasza praca jest zmarnowana. A w ogrodzie chodzi o to, żebyśmy się nim cieszyli, a nie smucili. Więc wybierajmy takie rośliny, żeby rosły pięknie, zdrowo.
I to tyle ode mnie, jeśli chodzi o hortensje ogrodowe. Zapraszam do subskrypcji, do dania kciuka w górę, jeśli takie informacje potrzebujecie. Wiem, że potrzebujecie, bo miałam ogrom pytań właśnie o hortensje. A jeszcze co z tymi liśćmi? No te liście jak mają takie urazy, no to oczywiście ja to obrywam. To trzeba wszystko ładnie oberwać. Jeśli Wam się pojawiają już jakieś mączniaki, czyli taki nalot biały, na hortensjach też może się zdarzyć. Ja już pryskałam róże na mszyce, ponieważ są mszyce, przędziorki, wszystko, wszystko. Pilnujcie roślin, to jest ten moment, kiedy trzeba je opryskać, no bo dopiero zaczynamy sezon. Także zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam!